Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym szkoleniu. Witam pana trenera Pawła Dorosza, który to szkolenie przeprowadzi w ramach projektu i myślę, że ta wiedza, którą nabędziecie, będzie Wam służyła i będzie wykorzystana. Ja bardzo się cieszę, że takie inicjatywy w naszej szkole mają miejsce.
Że macie niecodzienną sytuację uczestniczyć w zupełnie innych zajęciach, tak? Nie będą to lekcje, będą to zwykłe warsztaty. Będzie prowadził je no niewiele starszy od Was pan. Mamy nadzieję, że potem zaistniejecie na terenie szkoły i pokażecie, że czegoś dobrego się nauczyliście, czegoś nowego i spróbujecie przekazać to innym. Dziś pracujecie tak, jak było, była mowa, trzy godziny macie warsztatów z przerwą na małe słodkie co nieco, które przygotowali wasi rodzice w porozumieniu z wychowawcą.
Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić kilka tematów właściwie nowych technologii. Najważniejszym z nich będzie dzisiaj Windows Phone. Kolega potem poprowadzi z Wami temat usługi live. Potem się wymienimy. Czy słyszeliście już o tym wcześniej? Gdzieś?
Tak.
Dwie osoby kiwają głową. A czy ktoś z Was ma? O, tak myślałem. No dobrze. A więc e, każdy telefon, który może mieć Windows Phone'a, musi mieć konkretne wymagania techniczne. Co nam to daje? Jeżeli mamy wymagania techniczne, które są z góry ustalone, my jako, powiedzmy, programiści z góry wiemy, na czego możemy się spodziewać. To jest zasymulować jakieś przejście, położenie, powiedzmy, o dwadzieścia kilometrów, prawda? Dzięki temu emulatorowi możecie zaznaczyć, że najpierw znajdę się tutaj, potem tam, potem gdziekolwiek indziej. I dzięki temu zasymulujecie pracę tak, jakbyście szli tą ścieżką, czy też jechali samochodem. Co może Wam ułatwić właśnie konkretne pisanie aplikacji i sprawdzenie poprawności tego, co zrobiliście. Jest również pełna emulacja akcelerometru w wersji siedem i pół, czyli dosyć niedawno. Dzięki czemu nie musicie już uruchamiać zewnętrznych rzeczy, jak to było do wcześniej, aby sprawdzić, czy to, gdy przesuniecie wasz telefon, coś się stanie. Nie wymaga podłączenia telefonu do komputera. Na waszym komputerze zostanie uruchomione coś, co będzie w stu procentach wyglądało i działało jak telefon. Są to tak nazwa-, są to tak zwane wirtualne maszyny. Nie wiem, czy o tym słyszeliście. No i oczywiście pozwala, tak jak wcześniej wspomniałem, symulować akcelerometr czy też nawigację. Oraz też inne sensory.
Teraz wcześniej wspomniany Zune Software pomaga Wam w pobieraniu aplikacji, o czym nie wspomniałem wcześniej, z Marketplace'u, czyli miejsca, gdzie znajdują się wszystkie aplikacje napisane przez osoby, na przykład takie jak Wy. Wszystko jest tam dostępne, możecie bezpośrednio robić to z telefonu lub też za pomocą tego oprogramowania, gdzie po prostu klikacie, gdy jesteście podłączeni do peceta, zostanie to wszystko synchronizowane i przesłane na telefon. Taki dodatek, można powiedzieć, który umożliwi Wam pisanie aplikacji na telefon, który posiada zaimplementowane klasy, czyli coś w rodzaju, dla porównania na przykład klasą jest e, stół albo krzesło lepiej, na którym można usiąść. I tak samo jest rozpisane wszystko w waszym telefonie. Wszelkie klasy i tak dalej. I właśnie to, ten Windows Phone S D K, gdy już zainstalujecie, umożliwi wam pisanie aplikacji na telefon. To jest akurat, akurat jeszcze sprzed wersji update'u. Ale generalnie rzecz biorąc, e, nasz S D K zostanie zainstalowany w tej ścieżce, jak podano tutaj, z, z tą różnicą, że zamiast zera będzie piątka. Możemy pisać rzeczy na trzy rodzaje technologii. Tak to nazwijmy. Silverlight, czyli technologia dosyć internetowa, była odpowiedź na braki H T M L-a, która w bardzo łatwy sposób umożliwia nam ta technologia pisanie dosyć skomplikowanych rzeczy właśnie webowych. Co ciekawe właśnie też Windows Phone. Windows Phone wykorzystuje właśnie Silverlighta. Co ciekawe, na Windows Phone'a możecie pisać aplikację w H T M L pięć.
Przejechałem.
I właśnie
Bezpieczeństwo państwa.
Na przykład nie macie sobie technologii, ale prowadzenie takiego konkursu waszego to jest właśnie odpowiedź na pisanie aplikacji. Mogę Wam właśnie udostępnić materiały, ponieważ no, też mnie to interesuje i aktualnie wszystkie tak zwane odcinki Rockcastu, bo to się tak śmiesznie nazywa teraz, jak są publikowane na stronie. Na przykład my, jako grupa warszawska, działamy w obrębie powiedzmy Warszawy. Grupa z Wrocławia w okolicach Wrocławia, z Gdańska w okolicach Gdańska. No i oczywiście jak chcemy jakieś szkoły z naszego miasta, na przykład ja jestem z Radzynia Podlaskiego, troszkę, troszkę stąd, więc z chęcią zaprosiłem moje szkoły, z którymi też współpracuję. Więc tak naprawdę dzięki właśnie temu, że te grupy akademickie są bardzo mocno rozwinięte, gdzie jest naprawdę dużo grup w całej Polsce, jest to jedna z największych, najbardziej liczących grup na świecie tak naprawdę, nawet z U S A i tak dalej porównując. Właśnie Polska jest właśnie takim krajem, dzięki temu właśnie została wydelegowana do tego projektu. Dzięki temu możecie uczestniczyć. I też zachęcam Was do rozwijania waszych własnych umiejętności. Jak usłyszycie coś takiego jak szkolenie, warsztat, coś co jest za darmo, nie tylko za darmo, warto na to iść i zdobywać wiedzę, nawet jeśli nie jesteśmy tym do końca zainteresowani, bo potem to zaowocuje.
Zdobywacie jakąś wiedzę, otwierają wam się kolejne kręgi możliwości i powinniście z tego skorzystać jak najlepiej tylko potraficie, ponieważ to jest wasza przyszłość.
Oraz uzyskać link i wysłać po prostu mailem link do, do, do dowolnej osoby. O, teraz to już było trzydzieści Visual Studio, dobra. Z narzędzi do debugowania programów na Windows Phone jest ten emulator, który się właśnie uruchamia. Jak założyć konto? Prosta rejestracja, imię, nazwisko, parę danych i jesteśmy na głównej stronie Hotmaila. Co tu jest? Na głównym przycisku Windows Love możemy podłączyć swoje urządzenia. Komputer, komórka, Xbox, wszystko jest w jednym miejscu. Jest usługa SkyDrive, to jest dysk, sie-, dysk sieciowy, który jest tam gdzieś na świecie, sobie tam leży. Udostępniają nam pięć gigabajtów, można wymieniać się dowolnymi plikami, oprócz filmów. Jest jakaś blokada, żeby nie, nie piracić filmów, której brakuje mi na przykład w moim telefonie, kiedy jest telefon wyciszony, leży gdzieś pod poduszką czy coś w tym stylu. Wchodzimy na stronę, wysyłamy es em es-a konfiguracyjnego i w tym momencie zaczyna telefon przez tam ileś sekund po prostu na najgłośniejszym dzwonku dzwonić i daje znać, gdzie jest. Poczta też było używane.
Ja na przykład też widziałem do przeglądania katalogów na przykład w sklepie, nie? Na takim wielkim tym.
E, jeszcze widziałem, że było w biurze projektowym, coś takiego. Że, że gościu po prostu wirtualny pokój z mebli składał, biegał po pokoju i krzesła przestawiał. Wyglądało to całkiem fajnie, aczkolwiek e, Robotics to jest koło naukowa, które prowadzi mój współlokator. To też ciekawe, że koło naukowe, które miało dwóch członków na początku, kolega przejął, zostałem zastępcą grupy i tak żeśmy je rozkręcili. Zostaliśmy, w zeszłym roku byliśmy najliczniejszą i najbardziej wydajną.